Równiny Smyczii, niegdyś żyzne i pełne bogactw, zostały spalone ogniem wojny. Horda Furków, niczym burza furia i futra, przetoczyła się przez kraj, zostawiając za sobą jedynie zniszczenie. Domy obróciły się w popiół, pola leżały odłogiem, smród śmierci unosił się w powietrzu. Jednak nawet w obliczu takiej dewastacji tliła się iskierka nadziei. Zagrożenie ze strony Furków zostało zażegnane. Ich potęga złamana na polach zgnilizny. Smyczia, choć zraniona, wciąż oddychała. Lecz wolność, ciężko wywalczona i okupiona krwią, niosła nowe troski. Niegdyś potężne królestwo Smyczii, rozbite przez najazd hordy, leżało w gruzach. Drobne królestwa, rządzone strachem i ambicją, powstawały z popiołów. Na zachodzie, gdzie duch oporu płonął najjaśniej, pojawiło się nowe zagrożenie. Szepty zaczęły niosły się z wiatrem po równinach, mówiąc o rosnącej potędze Kopeci, państwa wykutego w ogniu wojny. Strach, niczym jadowity wąż, owijał się wokół serc zachodnich panów. Pamiętali horror hordy. Wiedzieli, że brak jedności niemal doprowadził ich do zguby. Widmo Kopeci, z ich zahartowanymi w bojach legionami, wisiało nad nimi jak czarna chmura. Szepty zamieniły się w pilne prośby o przywódcę, kogoś, kto zjednoczy ich przeciwko nowemu zagrożeniu, kogoś, kto wykuje nową smycie z popiołów starej. Zachodni panowie, zahartowani latami konfliktów, patrzyli na wzrost potęgi Kopeci z podejrzliwością. Plotki rozprzestrzeniały się po ich dworach niczym pożar w Suchej Beskidzkiej. Kopeci, szeptano, utuczyło się na łupach wojennych. Ich armie, wzmocnione przez żądnych złota najemników i oportunistycznych watażków, przyćmiewały siły rozbitego Zachodu. Strach, potężna broń, zaciskał swój uścisk. Niektórzy opowiadali się za ugodą. Lepiej ugiąć kolano przed Kopeci, argumentowali, niż stawić czoła zagładzie. Inni, z goryczą w głosie, wzywali do prewencyjnych ataków. Niech Kopeci zakosztuje stali, ryczeli, zanim ich uścisk na zachodzie się zacieśni. Pośród kakofonii strachu i niepewności pojawił się nowy głos. Głos, który nie mówił o wojnie, ale o jedności. Należał on do Miałka, młodego pana z małej, lecz zamożnej prowincji Dobra. W przeciwieństwie do swoich rówieśników, pochłoniętych strachem i ambicją, Miałek posiadał bystry umysł i charyzmatyczną osobowość.
Rozumiał, że prawdziwe zagrożenie tkwi nie tylko w Kopeci, ale w rozbiciu, które nękało Zachód. Podzielona Smyczia, argumentował, nieuchronnie padnie ofiarą swoich wrogów, czy to wewnętrznych, czy zewnętrznych. Słowa Miałka rezonowały z młodszymi panami, zmęczonymi niekończącymi się kłótniami i pragnącymi lepszej przyszłości. Mówił o zjednoczonym Zachodzie, wystarczająco silnym, by odstraszyć każdego agresora. O krainie, w której zapanuje pokój i dobrobyt, a nie strach i podejrzliwość. Jego wizja, śmiała i zuchwała, dawała promyk nadziei w tych mrocznych czasach. W tym rozdziale przyjrzymy się południowemu przeciwnikowi Zjednoczonego Zachodu, władcy Królestwa Dowczy, Owczarzowi III, znanemu również jako Kościsty. Człowiek głęboko nieufny, wierzył, że Miałek pierwszy z Dobrej uderzy pierwszy. Dlatego Owczarz zdecydował się na atak prewencyjny, atak z zaskoczenia, niczym husaria spod Wiednia. Siły Dowczy, niczym szarańcza, przetoczyły się przez ziemię Miałka z przerażającą szybkością. Ich natarcie jednak zatrzymało się pod wsią Skilkazia, miejscem, które miało stać się legendą, niczym Westerplatte. Bitwa była zacięta i krwawa, prawdziwa rzeź niczym pod Grunwaldem, ale Miałek wyszedł z niej zwycięsko i natychmiast rozpoczął kontratak. Wojska Miałka, niczym skrzydlaci husarze, przemknęły przez terytoria Dowczy jeszcze szybciej niż siły Dowczy wtargnęły na ich ziemię. Szybcy jak błyskawica dotarli do stolicy Dowczy. Tam rozpoczęła się ostatnia wielka bitwa tej wojny, trwająca kilka dni. Walka była tak zacięta, że wspominano ją potem latami, niczym cud nad Wisłą. Ostatecznie siły Miałka odniosły triumf. Król Owczarz abdykował, a królestwo Dowczy zostało włączone do panowania Miałka, znanego teraz jako Zjednoczone Prowincje Miałkiego, prawdziwe Rzeczpospolita Miałkowska. Rozumiejąc, że lud Dowczy może stawiać opór, król Miałek postanowił traktować ich jak swoich, dążąc do zbudowania trwałej jedności, niczym Kazimierz Wielki jednoczący Polskę. Niegdyś podzielone ziemie stały teraz razem silniejsze niż kiedykolwiek pod jednym sztandarem, ale jak pokazała historia, prawdziwa jedność nie jest tworzona tylko na polu bitwy, ale w sercach i umysłach ludzi. To jak z budowaniem Warszawy po wojnie, cegła po cegle, serce po sercu. Dawno temu królestwo Smyczki, niegdyś lśniące potęgą niczym pałac kultury w słoneczny dzień, znalazło się pod jarzmem okrutnych Kopeci.
Lata mijały w cieniu ucisku, ale w sercach smyczków, niczym żar pod warszawską syrenką, tliła się nadzieja na wolność. W ukryciu, z precyzją godną zegarmistrza z Gdańska, przygotowywali się do powstania. Czekano tylko na śmierć tyrana, Kopecia Starszego, by niczym husaria ruszyć do boju. Wieść o śmierci Kopecia rozeszła się lotem błyskawicy, niczym plotka na bazarku Różyckiego. To był iskra, która rozpaliła płomień pierwszego powstania smyczków. Z nową nadzieją, planami dopracowanymi jak trasa metra drugiej linii, smyczki ruszyli do ataku. Początkowe bitwy były zacięte. Obie strony walczyły z determinacją godną samego Kościuszki. Niegdyś ulegli smyczki. Teraz ryczeli niczym lwy spod Grunwaldu, z każdym zwycięstwem odzyskując utraconą dumę i ziemię. Walka o wolność nie była łatwa. To była próba wytrzymałości, odwagi i niezłomnego ducha narodu pragnącego wolności niczym świeżego pączka w tłusty czwartek. W miarę jak wojna trwała, szala zwycięstwa zaczęła przechylać się na stronę smyczków. Ich jedność i nieustanne dążenie do sprawiedliwości niczym Wisła kruszyły mury kopeckiego panowania. Z każdą wyzwoloną wsią, z każdą wygraną bitwą rosła siła smyczków. Nie walczyli tylko o terytorium, walczyli o swoją przyszłość, o swoją tożsamość, o przyszłe pokolenia, o wolność, która smakowałaby jak najlepszy schabowy u mamy. Pierwsze powstanie smyczków stało się symbolem niezłomności ducha i siły płynącej z nadziei. Gdy kurz bitew opadł, a echa wojny ucichły, smyczki mogli świętować zwycięstwo. Ich królestwo, niegdyś skąpane w mroku, znów stanęło dumnie i wolne, niczym kolumna Zygmunta, będąc znakiem nadziei dla wszystkich, którzy marzą o wolności. Dziedzictwo ich powstania na zawsze zapisało się w historii, przypominając, że prawdziwa siła tkwi nie w brutalnej sile, ale w niezłomnej woli walki o to, co słuszne. Po triumfalnym powstaniu na czele smyczków stanął ich ostatni król, Dariusz. Jego dowództwo przyniosło wspaniałe zwycięstwa i przez chwilę, niczym promień słońca przebijający się przez chmury, rozkwitły nadzieja i wolność. Niestety ta nowo odzyskana swoboda okazała się ulotna jak poranna rosa. Po śmierci Kopcia Starego władzę przejął jego syn, Kopeć Szalony, znany ze swych nieobliczalnych i bezwzględnych strategii, niczym Zawisza Czarny gotów do ataku, Kopeć Szalony postanowił stłumić powstanie smyczków. Zgromadziwszy potężne siły państwa Kopców, rozpoczął brutalną kampanię, by odzyskać to, co utracił jego ojciec. Potęga armii Kopców była przytłaczająca. Przemknęli przez nowo powstałe państwo smyczków, z furią szarżującej husarii, siejąc spustoszenie niczym potop szwedzki. Mimo zaciekłego oporu, smyczki nie byli w stanie przeciwstawić się nieustępliwemu natarciu wojsk Kopcia Szalonego.
Byli jak warszawscy powstańcy walczący z przeważającymi siłami wroga. Ostatecznie Kopciowie odnieśli zwycięstwo, gasząc płomień wolności, który tak krótko płonął. Chwila wyzwolenia smyczków była ulotna, zaledwie szeptem na kartach historii niczym legenda o złotej kaczce. W szale furii Kopeć szalony nakazał egzekucję przywódców smyczków. Jego szaleństwo nie znało granic, gdy osobiście dopilnował śmierci króla Dariusza, ostatniego promyka nadziei dla smyczków. Był niczym okrutny car z najgorszych koszmarów, Gap 2S. Kiedy kurz opadł, niegdyś dumne królestwo smyczków pogrążyło się w mroku. Dziedzictwo ich walki pozostało jednak świadectwem ich niezłomnego ducha i wiecznego pragnienia wolności. Choć ich panowanie było krótkie, walka smyczków o sprawiedliwość i wolność będzie rozbrzmiewać przez wieki jako symbol odwagi i niezłomności, niczym echo powstania warszawskiego. Historia smyczków jest przejmującym przypomnieniem, że nawet w obliczu przytłaczającej przewagi ludzkie pragnienie wolności nigdy nie może zostać w pełni ugaszone. To jak żar pod popiołem, który zawsze może na nowo zapłonąć. Music fades out.